Po co katolikowi wspólnota, czy nie wystarcza niedzielna msza święta? Dobrze przeżyta niedzielna msza święta wystarczy katolikowi do tego, żeby ten tydzień przeżyć na chwałę Bożą, przeżyć z Chrystusem, żeby ofiarować Jemu swoją pracę i żeby to nasze życie miało swój cel, miało swój sens, miało swoją głębię. I też nie ma katolika, który by żył poza wspólnotą. Tą wspólnotą jest czy to parafia, czy to nasza rodzina, czy to też nawet krąg ludzi, z którymi żyjemy na co dzień. No chyba że ktoś prowadzi życie pustelnicze, ale wtedy też jest we wspólnocie, bo wstawia się w sposób szczególny za Kościołem, czyli nie jest do końca tak poza wspólnotą. Ale rozumiem, o co w tym pytaniu chodzi. Chodzi o grupy formacyjne, o różne wspólnoty w Kościele. One są potrzebne i odgrywają taką rolę wspomagającą, właśnie wspomagającą, czy to wspólnoty parafialne, czy wspólnoty rodzinne, które nie zawsze pełnią w pełni tą swoją funkcję jako wspólnot wiary, czy też grozi nam jakaś anonimowość we wspólnotach parafialnych. I te wspólnoty mogą wspierać nasz rozwój wiary poprzez to, że możemy rozmawiać o tych tematach wiary, możemy dzielić się naszą relacją z Bogiem, możemy słuchać Słowa Bożego, możemy także pomagać innym. We współczesnym świecie, gdzie czasami chrześcijanie odnoszą wrażenie, że są rozproszeni, takie wspólnoty mogą odgrywać rolę wspierającą wiarę i dodającą siły. Może być też tak, że ktoś po prostu w tygodniu uczestniczy we mszach świętych częściej i to dla niego również będzie jakaś forma wspólnoty czy głębszego zaangażowania się w Kościół, gdyż jest tak związany ze swoją parafią i z tą grupą ludzi, z którymi uczestniczy w tygodniu we mszy świętej, że to staje się dla niego tą wspólnotą. Ale niedzielna msza święta może wystarczyć, jeżeli jest dobrze przeżyta.
Carat po powstaniu styczniowym doprowadził do tego, że zakony w Polsce umierały, Marianie też.